USA. Nowy Orlean. Początkowa faza rozwoju jazzu wiąże się właśnie z Nowym Orleanem, miastem o bardzo bogatej tradycji muzycznej. To właśnie w tym mieście uliczni muzycy dali początek nowemu stylowi w muzyce. Ponadto stąd pochodził również jeden z najbardziej rozpoznawanych muzyków związanych z tym gatunkiem, który upowszechnił jazz na całym świecie. Mowa oczywiście o znakomitym wokaliście i trębaczu Louisie Armstrongu, o którym nieco później. Wróćmy jednak do Nowego Orleanu. Najpowszechniejszym miejscem odbywania się ulicznych koncertów to French Quarter. French Quarter to najstarsza część miasta. Utrzymywana w stylu retro dzielnica sprawia, że nawet obecnie czuć tutaj ducha dawnego jazzu. Murowane kamienice z charakterystycznymi balkonami i kolorowymi elewacjami, turystyczne centrum miasta i całego regionu. Centralną ulicą French Quarter jest Bourbon Street, pełna restauracji i nocnych klubów, przyciągająca każdego wieczoru tłumy gości oraz artystów. Zastanówmy się jednak, czym właściwie jest jazz. Według definicji to gatunek muzyczny, który powstał na początku XX wieku jako połączenie muzyki zachodnioafrykańskiej i europejsko-amerykańskiej. Stanowi połączenie muzyki ludowej, artystycznej i rozrywkowej. Samo słowo jazz pojawiło się w 1915 roku. Choć nie wyjaśniono tego ostatecznie, prawdopodobnie jest żargonowym określeniem aktu seksualnego. Jazz charakteryzuje się dużą dowolnością interpretacyjną i aranżacyjną oraz tendencją do improwizacji. Miało to związek z faktem, iż pierwszymi twórcami tego gatunku byli przeważnie nieznający nut potomkowie niewolników. Według niektórych muzykologów jazz jest raczej formą interpretacji niż stylem muzycznym.
Można wyróżnić kilka podstawowych okresów stylistycznych w historii jazzu. Pierwszy to jazz chicagowski. Powstał w latach 20. Odznacza się mocnym i chropowatym stylem zarówno gry, jak i śpiewu. Charakterystyczną cechą była bardzo wysoka emocjonalność podczas jego wykonywania. Drugi to tak zwany swing. Powstał w latach 30. Swing to muzyka, w której dużą rolę gra sekcja rytmiczna, współpracująca z instrumentami dętymi. Ciekawostką jest, iż był to symbol dekadenckiego zachodu, wyrazem walki przeciwko totalitaryzmom zarówno narodowo-socjalistycznemu, jak i komunistycznemu. Trzeci kierunek jazzu to free jazz. Lata 60. Charakteryzuje się pełną swobodą harmoniczną, kolektywną improwizacją, olbrzymią intensywnością wyrazu, polirytmicznością, rozszerzeniem palety dźwięków muzycznych na zgrzyty, szmery i tym podobne. Free jazz jest formą jazzu, którą gra się po dziś dzień. Jeżeli mowa o jazzie, nie można zapomnieć o jego głównym promotorze oraz ikonie. Mowa oczywiście o wcześniej wspomnianym Louisie Armstrongu. Armstrong urodził się w Nowym Orleanie, w biednej rodzinie. Nie miał ojca, a jego matka i siostry były prostytutkami. Pomimo tego młody Louis postanowił zostać muzykiem i uczyć się grania na klarnecie oraz trąbce. Niedługo potem zabłysnął jako nowoorleański trębacz i wokalista jazzowy, dzięki nagraniom w Chicago. To właśnie on upowszechnił jazz na całym świecie. Prowadził własne zespoły Hot Five i Hot Seven. Wylansował takie hity jak What a Wonderful World, który obecnie można usłyszeć w tle, czy When You Are Smiling. Te utwory są znane każdemu maniakowi jazzowemu, ale nie tylko. Louis Armstrong żył 70 lat i zmarł na atak serca. Na kartach historii zapisał się jako ikona jazzu, a jego muzyka stała się fundamentem jazzowej sceny na całym świecie. To już niestety wszystko w naszym dzisiejszym filmie. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam choć trochę historię jazzu oraz to, jak go postrzegamy. Jeżeli chcecie więcej informacji na temat jazzu, albo może posłuchać oryginalnych płyt jazzowych, to napiszcie do nas, albo nie. Info znajdźcie sobie w Google, a płyty pobierzcie z torrentów. PS. Tak, wiem, poprzedni film był śmieszniejszy. Ten też taki miał być, ale z powodu awarii kamery się nie dało. Pozdro.
Yo. I kick the centimeter stories cause Mattel's ain't tall and I was born a rebel mashing up these players' balls. And not for player hating, used to hate myself. And I'm not a player cause a player's known for wealth. 6 days a week, I ate the same.